Bardzo ważne wydarzenie z tego względu, że tutaj w Krakowie, jestem przekonany, w ogniu dyskusji będą wykłowane również nowe metody wsparcia osób z dysfunkcją narządu wzroku w zakresie kształcenia, ale również w zakresie praktycznego wsparcia związanego z funkcjonowaniem w życiu. Dla nas, samorządowców, jest to bardzo ważne z tego względu, że to środowisko jest dla nas środowiskiem eksperckim. Miasto, realizując różne zadania, bierze pod uwagę również osoby z różnymi niepełnosprawnościami, w tym również niepełnosprawnością narządu wzroku.
Od ponad dwudziestu lat zajmuję się problemami osób z dysfunkcją narządu wzroku. Jestem pracownikiem zespołu szkół i placówek pod nazwą Centrum dla Niewidomych i Słabowidzących. W związku z tym, że jest to w kręgu moich zainteresowań, postanowiłam spędzić dzisiejszą sobotę, dzisiejszy dzień tutaj w centrum. Będą poruszane problemy edukacji osób, dzieci niewidomych i słabowidzących, nie tylko tutaj z Polski, ale również i z zagranicy, między innymi z Niemiec, Słowacji, Węgier, Ukrainy.
Jak najbardziej wspieramy takie inicjatywy i cieszymy się, że są w, w naszym mieście organizacje pozarządowe, które chcą się podjąć takich działań, które w konsekwencji mają się przyczynić jakby poprawie jakości życia osób niepełnosprawnych, w tym wypadku osób niedowidzących, słabowidzących, niewidomych. Na pewno trzeba wspomnieć w tej sytuacji o Powiatowym Programie Działań na Rzecz Osób Niepełnosprawnych. W tym roku powstał nowy program, będzie obowiązywał przez kolejne cztery lata i on wyznacza właśnie kierunki działania miasta na rzecz osób niepełnosprawnych i na pewno będziemy je realizować.